No, Roza to jest przykład takiej bardzo smutnej kociej historii.
Paloma trafiła do mnie w strasznym stanie, była pogryziona.
Rysio był malutki, taki jak dłoń. Kotek był zaplątany w jakieś plastiki. Wyglądało na to, że będzie trzeba tą łapkę amputować.
Masza była wychudzona, bo to był kotek, który miał być uśpiony. To była skóra i kości.
Rodzina, u której mieszkała całe życie, porzuciła ją. Chcieli ją uśpić, pomimo tego, że była zdrowym kotem. Na szczęście weterynarz nie podjął się eutanazji zdrowego kota, no i w ten sposób Roza trafiła pod skrzydła stowarzyszenia.
Stowarzyszenie Miasto Dobre dla Zwierząt pomaga różnym zwierzętom.
Formalnie działa od 6 sierpnia 2013 roku, natomiast jako grupa nieformalna działaliśmy już jakieś 2 lata, 3 lata wcześniej.
Pomagamy kotom, psom, królikom, szynszylom. Nawet były papugi u nas. <laughs>
Między 4 a 5 tysięcy zwierząt, którym pomogliśmy.
Ze Stowarzyszeniem Miasto Dobre dla Zwierząt współpracujemy już od paru lat. Przez cały ten okres wydaje mi się, że pomogliśmy już kilkudziesięciu kotom. To są głównie koty bezdomne z chorobami zębów, są bardzo mocno wyniszczone.
Obecnie mamy 28 domów tymczasowych.
I mamy około 30 wolontariuszy, którzy aktywnie działają.
A dlaczego pomagamy?
Pomimo tego, że działamy tyle lat, niestety cały czas zwierząt, które potrzebują pomocy, jest bardzo dużo. To jest niekończąca się historia, w związku z czym jest dużo kotów, które są powypadkowe, które są gdzieś na ulicy porzucone, wyrzucone z różnych przyczyn, które potrzebują naszego wsparcia, pomocy, domów tymczasowych, sterylizacji, kastracji itd.
Sterylizacja jest niezbędna, aby ograniczyć skalę bezdomności i cierpienia zwierząt, które udomowił człowiek. Każdy kolejny miot jest zmuszony polować, zabija ptaki i drobne ssaki.
Bo to trochę nasza wina, ludzi wina, że one się znajdują w takiej, a nie innej sytuacji.
Bezdomność jest za duża kotów, jest tak ogromna, że gdybym ja sobie mogła pozwolić na to, żeby w tym mieszkaniu było, nie wiem, 6, 7 kotów, 8, 10, no to ja już dawno bym je miała.
Właśnie takie maluchy, które trafiają do schroniska, mają najmniejsze szanse na przeżycie. Bardzo często są rozjeżdżane przez samochody, atakowane przez psy bądź inne dzikie zwierzęta.
Są też narażone na choroby i okrucieństwo ludzi. Nie ma na to naszej zgody i właśnie dlatego pomagamy. Nie potrafimy inaczej.
Czuję, że to jest jakby część mnie, którą chcę dać tym, którzy sami sobie nie mogą pomóc.
Nie można pomagać nie kochając. To jest wpisane w życiorys. Tym się człowiek musi urodzić, to jest empatia, to jest miłość, to jest oddanie.
Mam takie poczucie odpowiedzialności w sobie, że jeżeli możemy sprawić, żeby to jego życie było lepsze, bezpieczne, żeby miały swoje domy, to po prostu warto jest poświęcić czas, uwagę.
Ktokolwiek ma zwierzęta, myślę, że taki powinien być.
No to jest miłość bezwarunkowa, taka po prostu.
Pomagam, bo lubię.
Bo nie akceptuję świata, w którym jest zło.
Kocham pomagać po prostu.
A jak pomagamy?
To jest klatka do łapania dzikich kotów, no nie tylko dzikich, generalnie kotów, które nie dają się złapać. Dzisiaj właśnie mieliśmy taką akcję, że w miejscu, w którym pomagamy kotom, okazało się, że jest nowy kocur, którego trzeba złapać, bo próbuje tutaj steroryzować stado. W związku z czym przyjechaliśmy, żeby go upolować.
Ten kot przede wszystkim jest przewożony w klatce łapce do weterynarza. I u weterynarza robione są podstawowe takie badania, żeby sprawdzić, czy wszystko w porządku z kotem, badana jest temperatura.
Najczęściej też jest to ich pierwsza wizyta u lekarza weterynarii, bo objęte są kryzysem bezdomności.
Jeśli ten kot nie ma jakichś przewlekłych chorób, to od razu idzie do kastracji. Wypuszczamy go zawsze w miejsce bytowania, jeśli to jest dziki kot, bo jeśli kot, którego złapiemy, przejawia jakieś takie zachowania, że bardzo chciałby do ludzi, chce się głaskać i no nie wykazuje takich zachowań, że człowiek jest kimś złym, no to wtedy zaczynamy szukać mu domu.
Szukamy właśnie takich domów tymczasowych, ludzi chętnych do przetrzymania danego zwierzaka.
Jesteśmy domem tymczasowym mniej więcej od 8 lat. Ile uratowaliśmy kotów? Gdzieś w granicach 40 kotów w przeciągu tych 8 lat znalazło swoje domy. Bardzo dużo niestety zależy od tego, jak kot jest umaszczony.
Czarne koty, utarł się taki stereotyp, że przynoszą pecha. Ale ona jest super. <laughs> Jest jednym z najbardziej pieszczotliwych kotów w domu i no jest taka bardzo, bardzo czuła. Ona wyczuwa nastroje, jak jest smutno, ona przychodzi na kolanka.
Nie tylko czarnym kotom trudniej znaleźć dom. Pod naszą opieką przebywają również chore koty. Czasami ich stan jest na tyle poważny, że zostają pod skrzydłami stowarzyszenia do końca życia. Na szczęście większość z nich może trafić do odpowiedzialnego domu adopcyjnego.
Paloma choruje na FIV i oprócz tego miała też nowotwór na uszach. No i przez to niestety trzeba było usunąć jej uszy.
Masza została bez możliwości adopcji w związku z tym, że jest nosicielką FeLV.
FIV to jest kocia wersja HIV-a ludzkiego. No i objawia się tym, że koty mają osłabioną odporność, częściej chorują i wymagają troszkę właśnie więcej uwagi, ale ich takie codzienne życie nie różni się zupełnie niczym od życia normalnego kota.
Absolutnie nie różni się zupełnie, jest tak samo cudowny, tak samo aktywny, tak samo kochany. Nie ma żadnej różnicy. Jakby ktoś wszedł z zewnątrz, to by w życiu nie powiedział, że to jest kot nosiciel wirusa.
Stan jamy ustnej u Palomy był bardzo zły, więc trzeba było usunąć jej wszystkie zęby, ale to też nie przeszkadza jej w niczym. Normalnie zjada mokrą karmę i funkcjonuje normalnie.
W przypadku pozostawienia takiej jamy ustnej, takich kotów bez opieki stomatologicznej, Mocno zmniejszamy możliwość tych kotów na przetrwanie, na normalne pobieranie pokarmu.
Jeżeli mamy pacjentów, którzy trafiają do nas z zupełnym brakiem apetytu, z rezygnacją z jedzenia, tak jakby kot wolał śmierć głodową niż jeść, tak go to boli, że już po prostu rezygnuje z życia. Możemy sobie wyobrazić, jak się czujemy, gdy boli nas jeden ząb i mamy wskazanie do leczenia kanałowego jako ludzie, a tutaj bolą wszystkie zęby naraz i to latami. Umawiamy takich pacjentów po odpowiednim przygotowaniu, badaniu krwi, badaniu kardiologicznym, na które stowarzyszenie również się zapisuje zgodnie z naszymi zaleceniami.
Najczęściej jest to interwencja chirurgiczna i są to zabiegi radykalne, polegające na usunięciu części lub większości zębów.
Zwierzaki po takim zabiegu już chętnie jedzą podaną karmę, zachowują się inaczej. Tydzień po wygojeniu ran mogą już szukać nowego domu.
Im szybciej taki maluch do nas trafi, im szybciej jest szansa na to, żeby się socjalizował, uczył się mieszkania w domu, tym szybciej jest gotowy do tego, żeby znaleźć swój stały dom i być szczęśliwym kotem.
Koty z FIV to normalne koty, też jedzą smaczki. Proszę bardzo.
Kiedy zwierzaki są gotowe do adopcji, trzeba je jak najlepiej przedstawić światu. Odwiedzamy wtedy domy tymczasowe i fotografujemy koty. Dbamy jednocześnie o to, żeby zwierzaki dobrze się bawiły na takiej sesji i jak najmniej stresowały. W efekcie mamy ładne, atrakcyjne i dobrze doświetlone fotografie, a tymczasowy opiekun opisuje zachowanie i charakter zwierzaka, jego potrzeby i tak przygotowane ogłoszenie adopcyjne trafia do internetu, po czym rozdzwania się nasz adopcyjny telefon.
Przeprowadzam taką rozmowę kwalifikacyjną. Po mojej rozmowie wysyłamy ankietę, poznajemy tą osobę. Jeżeli mamy wątpliwości, to wtedy umawiamy się na wizytę przedadopcyjną. Zadaję pierwsze pytanie. Gdzie dana osoba mieszka? W bloku czy w domu? Czy w tej rodzinie są zwierzęta? Czy jest balkon w mieszkaniu? Balkon musi być bezwzględnie osiatkowany jeszcze przed adopcją. I to jest dla mnie sygnał, że ta osoba jest odpowiedzialna. I tu naprawdę bardzo dużą wagę przywiązujemy do bezpieczeństwa tego kota, bo to jest nasza praca. To są nasze dzieci. My traktujemy te zwierzęta jak nasze dzieci.
A jak nagłaśniamy naszą działalność i zbieramy środki?
Ja nie mam jakby określonej funkcji, bo nie tylko jestem domem tymczasowym, ale też jeżdżę na odławianie kotów, prowadzę TikToka, współprowadzę profil na Facebooku stowarzyszenia.
Każde udostępnienie, każde polajkowanie, każde serduszko pozwala nam na dotarcie do większej ilości osób.
Stowarzyszenie uruchomiło też dodatkową, alternatywną formę gromadzenia środków, bo sytuacja jest nie zawsze na plus w stowarzyszeniu. Wymyśliliśmy taką opcję wymiany książek. A cała idea tego Bazarku książkowego polega na tym, że jest część osób, które książki do nas oddaje, oczywiście za darmo, my je wystawiamy, a jest grupa osób, które je kupuje, więc działa to na zasadzie pewnej wzajemności. No i oczywiście wszystkie środki przekazywane są na konto stowarzyszenia.
Oprócz bazarku książkowego na Facebooku prowadzimy również sezonowe bazarki, na które możesz przekazać lub zakupić przedmioty codziennego użytku w dobrym stanie, co również wpisuje się w ideę Zero Waste. Nasi wolontariusze wykonują przepiękne rękodzieło, malują kubki, a czasem trafisz też na usługi takie jak profesjonalny tatuaż.
Każdy taki gadżet, niech to będzie 5, 10, 20 zł, to już jest dodatkowy pieniądz do puli właśnie tej pomocowej. Możliwości jest mnóstwo do pomagania, tylko po prostu trzeba to poczuć i trzeba to chcieć robić. A jest to naprawdę fantastyczna sprawa.
Niestety nie mamy już ani miejsca w domach tymczasowych, ani środków finansowych, żeby dalej ratować życia. Potrzebujemy Waszej pomocy.
W tym roku obchodzimy dziesięciolecie. Nigdy nie spodziewałam się, że będzie to taki trudny okres i trudny czas. Myślę, że w tym momencie jesteśmy na takim etapie, że zaczynamy się zastanawiać, czy będziemy w stanie funkcjonować kolejny rok, bo po prostu brakuje nam środków na to, żeby utrzymać koty i przyjmować nowe zwierzęta pod opiekę.
Domem tymczasowym może zostać każda osoba, która ma serce, która ma troszeczkę czasu, empatii i która kocha zwierzęta.
Jeśli masz chociaż kawałek miejsca w domu, chociaż trochę ciepła.
I to wszystko. I w ten sposób możesz bardzo pomóc stowarzyszeniu i kociakom.
Dom tymczasowy ma zapewnioną karmę, nie płaci za leczenie tego zwierzaka, dlatego że wszystko przejmuje stowarzyszenie.
Jeżeli dysponujesz kreatywnością, wiedzą, sprzętem lub po prostu czasem, możesz robić sesje fotograficzne zwierzaków, pomóc nam w obsłudze mediów społecznościowych czy przygotowywaniu grafik. Jeżeli jesteś twórcą, możesz przekazać nam swoją sztukę, rękodzieło czy usługę na licytację. Pomagać można na wiele sposobów, nawet zawożąc karmę czy zwierzę do weterynarza, oddając, kupując książki czy inne przedmioty na naszych licytacjach. Najważniejszą pomocą jest zawsze adoptowanie od nas kota na zawsze, ale aktualnie najbardziej palącym problemem jest właśnie brak środków finansowych.
W opisie znajdziecie link do naszej zrzutki, która została specjalnie utworzona po to, żebyśmy mogli przetrwać ten trudny czas.
Dziękujemy Wam za każdą wpłatę. Bez Waszej pomocy nie damy rady.
Pomóż nam pomagać.